Może się wydawać, że ta pigułka niewiele różni się od poprzedniej na ten sam temat, gdy zamiast szóstki mieliśmy siódemkę. Wówczas mieliśmy czternaście dzielników. Tym razem możemy również zapisać tę liczbę jako iloczyn samych szóstek, będzie trzynaście szóstek. No i możemy zacząć wymieniać dzielniki. Na pewno to będzie sześć do potęgi zerowej, czyli jeden, następnie będzie sześć do potęgi pierwszej i tak dalej, aż do najwyższej potęgi szóstki możliwej, czyli sześć do potęgi trzynastej. Mamy już czternaście prawidłowych dzielników. Problem w tym, że to nie są wszystkie dzielniki. Przecież szóstka w przeciwieństwie do siódemki nie jest liczbą pierwszą, także możemy szóstkę zapisać jako dwa razy trzy. Stąd pojawią się jeszcze następujące czynniki. dwa do potęgi pierwszej, dwa do potęgi drugiej i tak dalej, aż do dwa do potęgi trzynastej. Ale to nie koniec. Będą też potęgi trójki, trzy do potęgi pierwszej i tak dalej, aż do trzy do potęgi trzynastej. I to oczywiście też nie jest koniec, bo teraz możemy mieszać te czynniki ze sobą. To da następujące dzielniki. Na przykład dostaniemy, może od razu trzy kropki, bo to już nie jest po kolei. Na przykład taki dzielnik dwa do potęgi siódmej razy trzy do potęgi piątej i tak dalej, i tak dalej. Także wypisywanie ich wszystkich naprawdę nie ma sensu. Trzeba się temu przyjrzeć z innej strony. W tym celu zapiszmy szóstkę jako dwa razy trzy, co podnosimy do trzynastej potęgi, czyli mamy dwa do potęgi trzynastej pomnożone przez trzy również do potęgi trzynastej. No i teraz możemy na tej podstawie zapisać dowolny dzielnik tej liczby. To musi być jakaś potęga, któraś potęga dwójki pomnożona przez jakąś potęgę trójki. I teraz jakie mamy tutaj możliwości? Niezależnie od siebie możemy tutaj wpisać następujące wykładniki. Najmniejszy to zero, potem jeden, no i już wiadomo, teraz to będą kolejne liczby aż do trzynastki. Mamy zatem czternaście możliwości na wpisanie tutaj wykładnika i zupełnie niezależnie na wpisanie tutaj tego drugiego wykładnika. Stąd, korzystając z reguły mnożenia, mamy czternaście razy czternaście, czyli wynik będzie w punkcie D.